Każdy koszmar zawiera agresywne bóstwo twojego psychizmu, które domaga się twojej uwagi. To, co uważasz za nocne lęki, to tak naprawdę pilne wiadomości z twojej nieświadomości, która rozpaczliwie stara się skomunikować z twoją świadomą jaźnią. Badania z lipca 2025 roku ujawniają mierzalną korelację między jakością snu REM a duchowym dobrostanem na następny dzień. Nie znalazłeś się tu przypadkowo. Jeśli w głębi duszy czujesz, że coś czyni cię innym, że twoje sny wydają się przekazywać wiadomości, których nie potrafisz w pełni zrozumieć, to twój psychizm być może przygotowuje cię na wielką duchową przemianę. Dziś ujawnimy 7 tajemnych znaków, które wskazują, że twój sen REM wywołuje głęboką transformację duchową. Ukryte objawienia, które pomogą ci rozpoznać, kiedy twój psychizm przygotowuje cię do ewolucji, mogącej przyspieszyć dziesięciolecia duchowego rozwoju w zaledwie kilka miesięcy. Ale jak dokładnie twoje nieświadome korzysta ze snu, aby zaaranżować tę transformację? Twój psychizm wykorzystuje fazy snu REM, aby uzyskać dostęp do nieużywanych obwodów mózgowych podczas jawy, otwierając drzwi do wymiarów twojej istoty, do których zwykła świadomość nie ma dostępu. Nowoczesna neurobiologia potwierdza to, co Jung obserwował dziesięciolecia temu. Sen REM aktywuje specyficznie regiony mózgu związane z psychologiczną integracją i dostępem do treści archetypowych. Ale to rodzi wielkie pytanie. Dlaczego twoje najbardziej niepokojące sny często ujawniają najważniejsze przesłania? Ale oto coś, co cię zaskoczy. Twoje najstraszniejsze koszmary to tak naprawdę twoje największe duchowe dary, które próbują się przebić. Ponieważ cień, ta część ciebie, którą Jung opisywał jako strażnika progu do głębszej nieświadomości, może być zintegrowany tylko wtedy, gdy twoje świadome ego opuści swoją obronę. Oto objawienie, które wszystko zmienia. Jung wyjaśniał, że cień zawiera nie tylko nasze mroczne aspekty, ale także nasz niewykorzystany potencjał, nasze ukryte talenty, naszą tłumioną kreatywność. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ukrywasz talenty z powodu strachu przed oceną? Kiedy sen paradoksalny ułatwia integrację cienia, nie tylko leczą się twoje rany, odzyskujesz całe części swojej duszy, które porzuciłeś z powodu strachu lub uwarunkowań społecznych.
Ale skąd biorą się te archetypowe figury w twoich snach? Oto gdzie staje się to naprawdę zaskakujące. Sen paradoksalny działa jak most do nieświadomości zbiorowej. Ten zbiornik mądrości dzielonej przez całą ludzkość, który Jung uważał za psychiczne dziedzictwo naszego gatunku. Podczas tych krytycznych faz snu twój mózg uzyskuje dostęp do archetypowych wzorców uniwersalnych, dosłownie ściągając mądrość zgromadzoną przez tysiąclecia rozwoju ludzkiego. Dlatego tak wiele osób zgłasza sny zawierające symbole, których nigdy nie studiowali, ale które idealnie odpowiadają mitologiom na całym świecie. Twój sen paradoksalny łączy cię z tą kosmiczną biblioteką ludzkich doświadczeń, dając ci dostęp do rozwiązań i perspektyw, które znacznie wykraczają poza twoje osobiste doświadczenia. Teraz to, co zamierzam ci ujawnić, całkowicie zmieni twoje zrozumienie snu. To nie są tylko znaki, to sekretna kod twojego psychizmu do duchowej ewolucji. Zbadajmy 7 znanych znaków, że sen paradoksalny wywołuje duchowy przełom. Pierwszy znak. Twoje sny wyrażają archetypowe wiadomości, a nie chaotyczne wyzwolenia neuronowe. Zamiast chaotycznych scen bez logiki, zaczynasz dostrzegać spójne narracje zawierające uniwersalne symbole. Wyobraź sobie osobę, która nagle zaczyna marzyć o zejściu w głębokie podziemia, wspinaniu się na świetliste wysokości, spotkaniach z tajemniczymi duchowymi przewodnikami. Te sny podążają za klasycznymi wzorcami mitologicznymi, które Joseph Campbell nazywał monomitem, podróżą bohatera obecną we wszystkich tradycjach duchowych. Ale poczekaj, drugi znak jeszcze bardziej cię zaskoczy. Integracja cienia dramatycznie poprawia jakość twojego snu paradoksalnego. Im bardziej akceptujesz i integrujesz swoje stłumione aspekty podczas czuwania, tym bardziej twoje fazy snu paradoksalnego stają się spokojne i regeneracyjne. Ta transformacja nie jest przypadkowa. Jung tłumaczył, że cień powoduje zaburzenia psychiczne, dopóki pozostaje nieświadomy i nieintegrowany. Gdy zostaje rozpoznany i zaakceptowany, staje się źródłem twórczej energii i intuicyjnej mądrości. Trzecim znakiem jest coś fascynującego. Postacie przeciwnej płci w twoich snach stają się spójnymi duchowymi sprzymierzeńcami. Zamiast zmieniających się i nieprzewidywalnych postaci, rozwijasz trwałe senne relacje z stabilnymi wewnętrznymi przewodnikami.
Kobieta może nawiązać oniryczną relację z męskim mędrcem, który ujawnia jej wewnętrzną siłę oraz zdolności przywódcze. Mężczyzna może otrzymać wskazówki od intuicyjnej postaci kobiecej, która pomaga mu uzyskać dostęp do swojej wrażliwości oraz kreatywności. Oto gdzie to staje się naprawdę fascynujące. Czwarty znak. Twoje żywe sny pobierają mądrość z kolektywnej nieświadomości. Zaczynasz śnić o wiedzy, której nigdy wcześniej nie zdobyłeś świadomie, technikach uzdrawiania, głębokich zrozumieniach filozoficznych, kreatywnych rozwiązaniach dla złożonych problemów. To połączenie z kolektywną nieświadomością wyjaśnia, dlaczego tak wiele odkryć naukowych i wielkich dzieł sztuki narodziło się ze snów. Kekule odkrył strukturę benzenu, śniąc o wężu gryzącym się w ogon. Ale przygotuj się na odkrycie piątego, jeszcze potężniejszego znaku. Twoje wzory snu REM przyspieszają indywidualizację z lat do miesięcy. Proces, który Jung opisywał jako zajmujący całe życie, kondensuje się w intensywne okresy transformacji. To przyspieszenie jest możliwe tylko wtedy, gdy twoje świadome ego aktywnie współpracuje z pracą nieświadomości podczas snu. Zamiast opierać się onirycznym komunikatom, przyjmujesz je jako bezpośrednie komunikacje z całością swojej psychiki. Szósty znak przekształci twoje relacje z twoimi snami. Świadome śnienie podczas snu REM pozwala na uzdrawianie cienia w czasie rzeczywistym. Rozwijasz zdolność dostrzegania, że śnisz, pozostając jednocześnie w śnie, tworząc przestrzeń do bezpośredniego negocjowania z treściami nieświadomymi. W tym stanie możesz bezpośrednio rozmawiać ze swoimi lękami, traumami, odrzuconymi aspektami. Zamiast uciekać od przerażających postaci w swoich snach, pytasz je, jakie wiadomości niosą i o to, co zmieni wszystko dla ciebie. Siódmy znak. Jakość twojego snu. REM w sposób mierzalny przewiduje twoje duchowe samopoczucie następnego dnia. Badania z 2025 roku wykazują bezpośrednią korelację między bogactwem nocnego snu REM a uczuciami duchowego połączenia, jasności umysłu i osobistej zgodności w dniu następnym. Noc bogata w archetypowe marzenia i integrację cienia budzi cię z poczuciem większej całości i autentyczności.
Te 7 znaków ujawnia, że twój sen REM nie tylko przywraca twoje ciało, aktywnie rekonfiguruje twoją duchową tożsamość. Każda noc staje się okazją do świadomej ewolucji, spotkaniem z najgłębszymi wymiarami twojego istnienia. Ale oto część, której nikt ci nie mówi, jak aktywnie wyzwolić te przełomy już tej nocy. Praca z cieniem jest fundamentalnym warunkiem dostępu do głębszych poziomów snu REM. Zacznij od obserwacji swoich intensywnych reakcji emocjonalnych na innych ludzi. Jung uczył, że to, co nas irytuje u innych, często ujawnia nasze własne nieakceptowane aspekty. To uznanie nie jest samobiczowaniem, ale odzyskiwaniem energii psychicznej. Dziennik snów staje się twoim głównym narzędziem do rozpoznawania archetypowych wzorców. Natychmiast po przebudzeniu zapisuj nie tylko treść swoich snów, ale także emocje, które wywołują powtarzające się symbole, postacie, które się powracają. Zwróć szczególną uwagę na figury przeciwnej płci, zjazdy i wzloty, zwierzęta, elementy natury, takie jak woda i ogień. A oto sekret, który eksperci trzymają dla siebie. Techniki świadomego snu do negocjacji z cieniem zaczynają się od świadomej intencji przed snem. Poproś swoją nieświadomość, aby pokazała ci aspekty siebie, które musisz zintegrować. Sformułuj tę prośbę jako szanowane zaproszenie, a nie wymaganie, uznając inherentną mądrość twojej psychiki. Higiena snu dla duchowego przełomu różni się od standardowych zaleceń. Stwórz środowisko, które honoruje sakralny charakter twojej nocnej podróży. Usuń elektroniczne bodźce na godzinę przed snem, dając swojemu umysłowi czas na zwrócenie się do wewnątrz. Lekko chłodna temperatura sprzyja dłuższym i intensywniejszym fazom snu REM. Unikaj alkoholu i środków nasennych, które szczególnie tłumią sen REM. Te substancje mogą sprawić, że zaśniesz, ale blokują najważniejsze fazy snu, które są kluczowe dla twojego rozwoju duchowego. Opracuj rytuał przygotowania do snu, który honoruje twoje duchowe intencje. Zapal świecę, formułując swoje pytanie na noc. Trzymaj przy łóżku dziennik, aby od razu zapisać sny po przebudzeniu. Teraz posiadasz 7 wyraźnych znaków i konkretne narzędzia do przekształcenia swojego snu w duchowe laboratorium.
Wprowadzając te praktyki, obserwuj pojawianie się znaków, które badaliśmy, pojawienie się spójnych, archetypowych wiadomości, poprawa jakości snu REM, rozwój trwałych relacji marzeń z wewnętrznymi przewodnikami, dostęp do mądrości zbiorowej, przyspieszenie procesu indywidualizacji, zdolność do świadomego uzdrowienia oraz mierzalna korelacja między snem a duchowym dobrostanem. Twój umysł ma inteligencję, która znacznie przewyższa twoje świadome zrozumienie, zna twój autentyczny potencjał, rany do uzdrowienia, twój unikalny wkład w świat. Sen REM jest jego bezpośrednim sposobem komunikacji z twoją świadomością, uprzywilejowanym kanałem do otrzymywania wskazówek i transformacji. Jung twierdził, że indywidualizacja, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, stanowi fundamentalne duchowe zadanie ludzkiego istnienia. Twój sen REM może teraz wspierać tę misję z niezwykłą precyzją i skutecznością. Każdy sen staje się krokiem w stronę twojej całkowitej autentyczności. Każda noc to szansa na odzyskanie duszy. Ta transformacja czeka tylko na twoją świadomą decyzję, aby zacząć. Twój umysł wzywa cię do tego rozwoju już dzisiaj wieczorem. Jeśli czujesz, że jeden z tych znaków rezonuje z twoim nocnym doświadczeniem, podziel się nim w komentarzach. Twoje świadectwo może oświetlić duchową ścieżkę innej duszy w poszukiwaniu prawdy. Aby kontynuować tę podróż w stronę twojej duchowej autentyczności, subskrybuj i odkryj kolejne klucze do swojego rozwoju psychologicznego. Twój sen REM czeka, aby ujawnić najgłębsze tajemnice twojej autentycznej duszy.